Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku no przejedziemy się w końcu tym T-34-85 z drzewka oczywiście rosyjskiego. Moje dwa ulubione czołgi. Tak, dwa ulubione, ponieważ mamy dwie wersje tego T-34-85. Mamy wersję z działem D5T kalibru 85 mm i mamy wersję z działem zis-s-53 kalibru również 85 mm. W skrócie już na początku powiedziałem, czym one się różnią. Różnią się głównie tym właśnie działem. Siłę ognia mamy taką samą, ponieważ strzelamy pociskiem BR-365K, który przebija bardzo fajne wartości, jest to 143 mm ze 100 metrów. Mamy też BR-365A, który przebija więcej pod kątem. Jak widzicie, tu pod kątem 30 stopni mamy większe wartości od tego pocisku, więc to możecie sobie wybrać pocisk, którymi chcecie strzelać, bo obydwa są bardzo dobre. No i w T-34-85 na 5.7 mamy tutaj jednego członka załogi więcej. Mamy pięciu załogantów, czyli że już tutaj mamy dowódcę, no i mamy celowniczego, a w tym wcześniejszej wersji mamy dowódcę jako celowniczy, tak więc to tak właśnie wygląda. Większych różnic między właśnie tymi pojazdami nie ma. Jak na 5.3, czyli T-34-85 D5T radzi sobie bardzo dobrze, jak i T-34-85 na 5.7 radzi sobie tak samo kapitalnie. Czołgi na pierwszą linię frontu do objeżdżania, flankowania, no po prostu kapitalne działo mają fajne, szybkie, potrafią odbić. No pancerz to nie jest za najlepszy, bo to jest tylko 45 mm od przodu, a wieża ma 90. Tak więc nie jest to pancerz kapitalny, ale on potrafi odbijać. Aha, no i jeszcze jedna rzecz. Mamy tutaj też dodatkowy pancerz. No on aż 200 kg waży, tak więc ja bym preferował go zdjąć. Zagrał na pewno jedną bitwę z tym pancerzem, zobaczymy, czy to jest jakaś różnica. Jak zdejmiemy, no to oczywiście lepsza mobilność. A myślę, że do tego czołgu właśnie przyda się lepsza mobilność. No i co? Myślę, że ode mnie będzie na tyle i zapraszam do oglądania. Druga bitwa pod El Alamein. Dobra, pojedziemy na C. Na szczęście nie ma full up tierów, więc gramy na tym 5-7. No, chińska chyba M18. To daleko nie pojechało. No dobra, punkt C przyjęty, zbyt dużo naszych tutaj nie ma. Raz, dwa, trzy, cztery pojazdy oprócz mnie. Lecimy na punkt C artylerię i kogoś tu słyszę na pewno. Próbujemy wjechać, ja tu depresji działa za dobrej to nie mam, no ale zobaczymy.
Okej. Mamy EBR-a. Dobra, mamy tygrysa. Chyba punkt C przejmiemy. Ajajaj. Co my tam mamy? Tygrys. Strzelił. Może być. Teraz ja w niego sobie strzelę. Tam jeszcze tygrys jest, nie wiem. Może tędy wyjechać. O, jeszcze więcej tam jednak czołgów. Biją tutaj. Oho. Jest ten tygrys. No nie wiem. Czy wyjedzie mi tutaj. Jak się dobrze skontuje, to ja go nie przebiję z takiej odległości. No nie wiem, ten co tak jeździ tutaj w kółko. Niech co jeździ. O! Na szczęście nie miał bomb. Samolot, a nasz co? Naprawia się? Chyba nie. Naprawia się, dobra, to cofnę do niego. A, dobra. Sikałem chyba. Naprawiał, że tak szybko. No i gdzie ten tygrys? Nie mam pojęcia. Chyba będzie trzeba stąd się ruszyć po prostu i tyle. O, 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 o. Uhuhu, no idealny strzał. Teraz możemy stąd spierniczać. Ten co nami jeździ. O kurde. Co my tutaj mamy?
Coś tutaj chyba był jakiś czołg. Ono pewnie, że jest. Dobra, chyba nie wie o nas. Ale my o nim wiemy. Jeszcze chyba coś tu jedzie. Ta. Ja... O, dobra. Na szczęście udało się go uszkodzić. Nie miałem depresji działa tutaj. Mamy go. Myślałem, że tutaj tędy ktoś jedzie, ale to nasz. O, jadą z prawej. Słyszę. Teraz to bardzo ryzykuję. Oj, nasz zginął od tygrysa. Zawracamy. Szybko. O kurde. No to tu tego gościa to spodziewałem się. Tak też słyszałem, że to jeździ. Ale nie wiedziałem, że on jest tutaj. O, pewnie go widzieliście, ja go nawet nie widziałem. O, proszę. Mamy go. No i punkt co tak samo przejęty. No i niedobrze, ciężko, to już jest nie do odratowania. Niestety, o. Proszę bardzo. Nie ma. Spróbujemy coś tu pograć, ale... No to jest 3 punkty przyjęte, 3 punkty nie nasze. Ciężko może być. No u nich to... No, po prostu, no nawet nikt nie ugrał nawet dobrego wyniku. U mnie to jest... Tylko ten gościu. Hekto gra coś. Tak to tylko ja.
O kurde. Oj, nie przebiłem go. Dobra, może odbiję. Albo w silnik, na silnik. O właśnie. Mocne trafienie. Samolot, a to ty mi nic nie zrobisz. Gdzie by go tu strzelić, już nigdzie nie muszę. Tutaj tygrys przede mną. Okej, a przejęliśmy. Jakby mi się udało co przejąć. To ósemka jeszcze jedzie, leci. Tego tygrysa trzeba przejąć. O nie, jestem zaznaczony już na minimapie. Już na pewno wie o mnie. Jest tutaj na tej górce chyba, albo na dole. Jest na górce. Czy mnie wie? Czy mnie wie? Czy nie? Nie, to nie tygrys. Dobra, mamy go. Avenger, ale tam chyba jeszcze jest tygrys. Dobra, przejmiemy ten punkt. Ewidentnie jest tutaj. Powinien mi wyjechać pod lufę. No i dobra, <laughs> no nasi, kurde, wjechali nam na punkt. O, w dupę. Ło! Dobra. Przejęliśmy dwa punkty. Teraz tak, co tu robić? No, wjechali już nam na bazę nawet. Ale jakby się udało B przejąć? No pewnie C przejmą. Bo oni prawie cała drużyna u nich jest, a u nas nikt. Nie wiem, co to 100P robi. No, słyszę kolejnych. Ohoho, 14 fragów. No co tu zrobić, jak tu mamy jedną pelotę, tu 100P nic nie robi. Jaka bitwa się trafiła. Tam gościu stoi na naszym spawnie. Może się uda ukryć przed tym samolotem. Ale teraz mnie pewnie zauważył.
No właśnie, dobra, strefa zajęta. Jedziemy na C i będziemy tak kursowali w tej weftę. Może... A, peloty już tam nie ma, no to dupa. Jaka runda się trafiła, ja piernik, chyba nigdy takiej długiej rundy w ogóle nie grałem. Pewnie to przegramy, no ale spróbujemy jeszcze powalczyć, no. O, no nie! Kurde mać. Co za... Co za chłop. Oj, przegrana, niestety, 14 fragów, taka runda. No ale przez ten samolot, bo jeszcze bym dojechał na punkt C. Ajajaj, no ale taka runda kapitalna. <laughs> Okej, mamy full up tier na Stalingradzie w trybie bitwa. Spróbujemy pojechać tu właśnie tą flanką. No i zobaczymy, co się uda ugrać. Dobra. Mamy Shermana. Słyszę kolejny jakiś pojazd. A! Myślałem, że przebije się przez ten śnieg. Ale M18 też na szczęście odbiła się od mojej wieży. Będzie trzeba na nie uważać. Bardzo ryzykownie tutaj tak stoję. Tutaj mam chyba jeszcze jakiś jeden czołg. Okej, już nie ma tej M18. Tam jest dalej. Niedobrze. Spróbujemy ją chyba objechać od tej strony. Rzucę na nią artylerię. Artyleria powinna... Jak się nie ruszy stamtąd, to powinna artyleria moja ją rozwalić. Okej, ona się ruszyła, no dobra.
Tak. Uwaga. O, i w ziemię. Dobra, ona strzeliła, ja powinienem mieć szybsze przeładowanie. No i po mnie. No dobra, weźmiemy jeszcze D5T. Mamy tego tygrysa. Tu jest nasz ISU. Ale A przejmują, jest nie ciekawie. Musimy się chyba tam wrócić. Nie, nie ma, nie widzę tej M18. Musimy się wrócić na punkt A. Ale B też jest przejmowany przez naszych. Dobrze, dobrze. O kurde. O, się idealnie obrócił. To już wspomnę, jeżeli dobrze mnie trafi. No właśnie. No akurat go rozwalili. No oczywiście.